Boga nikt nigdy nie widział, a w człowieku jest pragnienie oglądania Boga. Nawet jeżeli to nie jest tak sformułowane, to jakieś pragnienie fundamentów życia, ostatecznego sensu, tego, że życie ma wartość, co jest największą wartością w życiu. Tak czy inaczej, tak sformułowane czy nie, ale to pragnienie Boga jest. I dzisiaj świętujemy to, że Bóg daje się poznać swoim Synu. Ostatnie zdanie dzisiejszej Ewangelii brzmiało tak, że Bóg, który jest w łonie Ojca, czyli Syn, który jest również Bogiem, o nim pouczył. Ale to pouczenie wygląda tak, że stał się ciałem. Na początku było Słowo, Słowo, które stało się ciałem, czyli właśnie kimś widocznym dla nas. Ta przemowa Pana Boga jest w konkretnym człowieku. Jego Słowo jest człowiekiem, jest jednym z nas. I tę prawdę przeżywamy w Boże Narodzenie, czy w różne inne święta, które przecież zawsze są skoncentrowane na osobie Jezusa, a więc od zwiastowania przez narodzenie, przez życie ukryte, w Nazarecie, przez nauczanie, działalność publiczną, w końcu krzyż, zmartwychwstanie, niebowstąpienie, zesłanie Ducha Świętego. To jest to słowo nam głoszone i które przyjmujemy. I teraz, w jakim sensie jest ono widzialne dla nas? Czy w takim, że po pierwsze przyjmujemy fakt historyczności narodzin Jezusa i tej postaci jako historycznej i że sobie wyobrażamy, coś się dowiadujemy i jakoś staje się widoczny tak przed naszymi oczyma, może bardziej wyobraźni, a przede wszystkim wiary. Nasza wiara to nie jest tylko właśnie wiara w pewne wydarzenia historyczne, tylko w działanie Boga dzisiaj. I to jest proces taki wewnętrzny każdego z nas, żeby słowo słyszane stawało się widoczne. Żeby to słowo, które stało się ciałem, dokonywało się najpierw dla nas. W jaki sposób? Przez to, że Odkrywamy, jak Pan Bóg odpowiada na to pragnienie Boga. Gdzie mam Go widzieć i jak? Co objawia w swoim Synu? W nocy czytaliśmy tekst. Bóg znalazł w ludziach upodobanie. Najpierw jest to, że odkrywamy, tak dostrzegamy Pana Boga w sobie poprzez dostrzeganie swojej godności. Święty Leon Wielki papież wołał właśnie w noc Bożego Narodzenia: poznaj swoją godność, chrześcijaninie. Właśnie w tym, że Bóg zjednoczył się z człowiekiem, człowiek odkrywa swoją godność. Bóg zjednoczył się w pewien sposób z każdym człowiekiem, ale chrześcijanin to odkrywa i dlatego to wołanie: chrześcijaninie, poznaj swoją godność. Do czego cię Bóg przeznaczył? Zjednoczył z sobą. Ten, który stał się człowiekiem, człowieka uczynił uczestnikiem życia Bożego. O tym mówiła pierwsza modlitwa dzisiaj, ale też mamy taką modlitwę, tylko że nigdy nie słyszaną w każdej mszy świętej, kiedy ksiądz dolewa, najpierw do kielicha wlewa wino, później dolewa wody, to mówi takie słowa: daj nam Boże uczestniczyć przez to misterium wody i wina, właśnie tych zmieszanych wody i wina, daj nam uczestniczyć w bóstwie Chrystusa, który stał się uczestnikiem naszego człowieczeństwa. Bóg staje się człowiekiem, my stajemy się uczestnikami życia Bożego. Ten gest, znak misterium, jak mówi ta modlitwa, zmieszania wody z winem, mówi o połączeniu dwóch natur w Jezusie, ale też o tym, że każda ludzka natura ma być przebóstwiona, przepełniona Bogiem. I gdy przyjmujemy Komunię Świętą, zwłaszcza pod dwiema postaciami, tej drugiej postaci mamy tak troszeczkę, bo tylko przez zanurzenie hostii, ale tak sobie pomyślmy, że to też, że jest to znak właśnie złączenia bóstwa i człowieczeństwa w Jezusie, który nas czyni uczestnikami życia Bożego. Czyli tak przyjmujemy krew pańską i możemy sobie pomyśleć, w moich żyłach płynie krew Chrystusa, płynie krew Króla, jak siostra Faustyna mówiła.
Natomiast w tym wywyższeniu jest również wezwanie. Święty Leon mówi: poznaj swoją godność, chrześcijaninie, i porzuć swoje stare obyczaje. Przemień swoje życie. Więc to ta widzialność Pana Boga, taka dotykalność, to w odkrywaniu, kim jestem, i <clears throat> Słowo staje się widoczne poprzez zmianę mojego życia, że żyję na miarę godności, jaką odkrywam. Właśnie nie tak, że Pan Bóg od ciebie wymaga pamiętać, że musisz, albo że ci nie wolno. Wtedy religijność staje się źródłem jakiegoś takiego stłamszenia duchowego. Stajemy się widocznym Słowem Boga, widzialnym, jeżeli odkrywamy swoją godność i żyjemy na miarę godności. Więc no może jeszcze to, że w Ewangelii mamy o tym, że Słowo stało się ciałem, ale w różnych miejscach i w Starym, i w Nowym Testamencie mamy to, że prorocy zobaczyli Słowo. Albo też takie wyrażenie, że głoszenie Słowa, gdyby tak dosłownie tłumaczyć, to czynić widzialnym Słowo. I że my dostrzegamy Słowo właśnie w sobie, w tym znaczeniu, że odkrywamy, do czego jesteśmy wezwani, w sensie do jakiej godności i do jakich czynów. Słowo staje się widzialne przez to, że oświeca nam drogę, że oświeca przyszłość, że otwiera drzwi, tak jak to wczoraj późnym wieczorem papież otworzył drzwi na znak rozpoczęcia roku jubileuszowego, na znak nowej nadziei. Właśnie słowo, które pokazuje, które daje nadzieję, które otwiera drzwi, pokazuje coś nowego. A więc tym czynię słowo widzialne, słowo widzialnym czynię wtedy, kiedy widzę, co z niego wynika, do czego ono mnie wzywa i że w moim życiu, w moich decyzjach, w moich postawach to słowo staje się widzialne. Często mówimy o tym, że Słowo Boże ma oświetlać naszą rzeczywistość, ale to oświetlenie nie w takim znaczeniu, że no, odkryj głębszy sens tej rzeczywistości, nie tylko w takim znaczeniu, odkryj głębszy sens tej rzeczywistości. Na przykład zobacz, że to, co ci się wydaje bez sensu, co Ma jakiś sens. A jeżeli nie zobacz, to przynajmniej uwierz, że ma sens u Pana Boga. Natomiast idziemy krok dalej. To nie tylko ma sens, mamy nadać sens. Każda sytuacja jest wezwaniem do nowego. I nie mamy być tak przytłoczeni światem. Nie mamy żyć jako tacy uwarunkowani zachowaniami innych, tym, co się w świecie dzieje. To my z siebie mamy coś czynić takiego, co ten świat będzie przemieniał. I w tym jest nasza nadzieja, że w każdej sytuacji można zrobić coś dobrego. W każdej sytuacji można żyć na miarę godności chrześcijanina. I wtedy słowo staje się widzialnym. I to no tak od sumienia każdego z nas zależy. Na ile to takie ogólne przesłanie chrześcijańskie uczynimy nie tyle pouczeniem, co uczynimy widzialnym słowem. Nie tylko tym, co się słyszy i tak ucieka, słowo jest ulotne, ale widzimy. I pragnienie, abyśmy oglądali Boga, niech w nas owocuje pragnieniem, by w nas Boga widziano.